Jak oceniacie gry naszych orłów na euro? Dajcie znać w komentarzach.
Did your father ever?
Wątek Yasuke w najnowszej odsłonie serii Assassin's Creed wyrósł w oczach części fanów niemalże do rangi zbrodni na japońskiej historii. O sprawie wypowiadał się zbanowany na Xie przez Ubisoft Kenji Yamamoto, historyk z Uniwersytetu Tokijskiego, który przekonywał, że nadanie Yasuke statusu samuraja jest kompletną bzdurą. Problem w tym, że jakby się trochę zagłębić w postać Kenjiego, to okazuje się, że jest on prawdopodobnie amerykańskim trollem. Wystarczyło skorzystać z Wayback Machine i cała mistyfikacja poszła na marne.
Where am I?
W polskim gamedevie wybuchła afera, której antybohaterem jest Jacek Piórkowski, czyli szef Spectrum Studios. W ofercie pracy wystawionej przez niego na LinkedInie pojawiło się wymaganie mówiące o tym, że pracownicy w ramach researchu do gry muszą chodzić do sauny. I choć nie ma tam mowy o obligatoryjnych nagich sesjach, screen wskazuje na to, że nagość na nich może być nieunikniona. Do zarzutów dochodzi jeszcze między innymi polowanie na artystów w trudnej sytuacji, czy odsyłanie potencjalnych kandydatów do osoby, która nawet nie pracuje w firmie i od całej sprawy się odcięła. To naprawdę przedziwna sytuacja, więc po szczegóły zapraszam do artykułu, który ukazał się na naszej stronie.
If we do not get the Dimensionator now, we may lose.
You scared of them?
Most people are.
Ostatnich kilkanaście miesięcy to okres niekończących się zwolnień w branży gier. Wczoraj we Fleszu Michał mówił o zamknięciu Pieces Interactive. Dzisiaj za to dowiedzieliśmy się, że polski Techland zwolnił kilkunastu pracowników. Firma nie podała dokładnie, ile ludzi straciło pracę, ale według naszych źródeł skala zwolnień nie jest duża i ograniczyła się do kilkunastu osób.
Keep them busy.
They stop caring about.
Tegoroczne Mistrzostwa Świata w esporcie zbliżają się wielkimi krokami, a rozpoczną się już trzeciego lipca. Fundacja eSports World Cup ugości graczy z najlepszych esportowych klubów na całym świecie, którzy będą rywalizować w dziewiętnastu grach, w tym między innymi w Counter-Strike'u dwa, w Honor of Kings, w Docie dwa, w Mobile Legends Bang Bang, no i w klasycznym esportowym tytule, czyli w StarCrafcie dwa.
Life by You, czyli konkurent Simsów od firmy Paradox Interactive, został anulowany. Po opóźnieniu premiery prawie miesiąc temu firma poinformowała, że symulator życia tworzony przez zespół Paradox Tectonic nie ujrzy światła dziennego, a sam zespół został zamknięty. Zespół ponoć doszedł do wniosku, że gra wciąż miała istotne braki i nawet dodatkowy czas na produkcję nie pozwoliłby na ich uzupełnienie. Co ciekawe, na grę przeznaczono budżet około siedemnastu milionów euro. W październiku zeszłego roku na rynek trafił reboot serii Lords of the Fallen. Mimo problemów produkcja hiszpańskiego studia Hexworks cieszyła się dużą popularnością. Była ona na tyle duża, że polska firma wydawnicza C I Games ujawniła, że kontynuacja Souls-like'a jest już w drodze i trafi na rynek w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Ogłosili oni również współpracę z Epic Games, w wyniku której korporacja będzie miała wyłączność na dystrybucję pecetowej wersji gry.
Together for victory!
Do Helldivers dwa mogą zawitać klany, czy też raczej plutony, bo taka nazwa została odkryta w plikach gry przez dataminerów po ostatniej aktualizacji. Sądząc po opublikowanych screenach, plutony miałyby działać na podobnej zasadzie co klany w innych produkcjach wieloosobowych. Gracze mieliby też posiadać własne siedziby, które znajdowałyby się na orbicie wybranej planety. Niemniej trzeba pamiętać, że dopóki twórcy nie potwierdzą tych informacji, należy traktować je jako plotkę.
Fighting Force.
To tyle na dzisiaj, trzymajcie się, cześć.